Dzień dobry, nazywam się Marta Górna, a to jest kolejny odcinek podcastu Naszego Bociana. W dzisiejszym odcinku moją gościnią jest pani magister Aneta Macur, która jest starszym embriologiem klinicznym ESHRE i koordynatorką do spraw rozwoju w laboratoriach embriologicznych Grupy Medycznej Parens, a porozmawiamy dzisiaj o badaniu nasienia. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
To badanie nasienia jest takim badaniem, o którym my coraz więcej mówimy, ale mam wrażenie, że jeszcze nie tak często, jakbyśmy chcieli. Jest badaniem zlecanym rzeczywiście podczas pierwszej wizyty takiej diagnostycznej w kierunku niepłodności.
Zgadza się, jakby jest to podstawowe badanie. Jeżeli chodzi o niepłodność, to my leczymy parę, czyli wykonujemy takie podstawowe badania kobiecie, takie jak U S G, badania hormonalne i równolegle powinniśmy też zbadać mężczyznę. Czyli to badanie nasienia to jest no, takie pierwsze podstawowe badanie, które oczywiście możemy później rozszerzyć o inne badanie bardziej wnikliwe, ale to jest bardzo ważne, żeby prowadzić tą diagnostykę pary równolegle.
No właśnie, dlaczego to jest tak ważne? Jak często zdarza się, że okazuje się, że te parametry nasienia no, nie są takie, jakbyśmy chcieli i oczekiwali?
W Polsce jedna na pięć par zmaga się z niepłodnością i według różnych źródeł niepłodność męska, ten czynnik męski to jest aż czterdzieści do pięćdziesięciu procent. Czyli to jest naprawdę istotny, istotny czynnik i stąd powinniśmy właśnie tą diagnostykę prowadzić także u mężczyzn.
A skoro ta niepłodność męska jest tak powszechna dzisiaj, to, to czy tylko wtedy, kiedy my już się staramy o tą ciążę i nie wychodzi, to jest ten moment, kiedy o tym badaniu warto pomyśleć, czy może jest jakaś grupa mężczyzn, która o tym badaniu może pomyśleć wcześniej?
Generalnie zakłada się, że po roku nieudanych starań o ciążę powinno się właśnie zacząć tą diagnostykę od badania nasienia. Drugą grupą pacjentów, u których wykonuje się to badanie, to są pacjenci, którzy zmagają się na przykład z nowotworami i chcą sobie zabezpieczyć płodność, więc sprawdzamy, no, jakie są te parametry nasienia, jaka jest koncentracja, ruchliwość plemników. Jeżeli pacjenta czeka później leczenie onkologiczne, właśnie jakieś wycięcie nowotworu, czy później chemioterapia, radioterapia, czyli już wcześniej też sprawdzamy te parametry nasienia. I to są chyba takie główne dwa przypadki, czyli ta niepłodność, te, te roczne starania i pacjenci onkologiczni.
Dobrze, jeżeli już dostaniemy skierowanie na takie badanie, jak do tego badania się przygotować? Czy trzeba się na nie umówić, czy po prostu tak jak na badanie, nie wiem, krwi przychodzimy do laboratorium i siadamy w kolejce i czekamy?
Różnie to wygląda w różnych klinikach czy też laboratoriach wykonujących badania nasienia. Natomiast tak, jeżeli chodzi o przygotowanie, to przede wszystkim jest to od dwóch do siedmiu dni wstrzemięźliwości seksualnej. Następnie też pacjent powinien um, przez jeden miesiąc przed tym badaniem nasienia nie przyjmować żadnych antybiotyków, czyli jeżeli jest w trakcie jakiegoś leczenia, jest po leczeniu, to powinien się jeszcze chwilę wstrzymać, dlatego że właśnie antybiotyki mogą wpływać na wynik badania nasienia. Tak samo nie powinien mieć gorączki, epizodów gorączki, tylko powinniśmy pamiętać też o tym, że gorączka to nie jest trzydzieści siedem, trzydzieści siedem i pół, tylko faktycznie trzydzieści osiem stopni. I też jeżeli taka gorączka miała miejsce, to powinien się pacjent z badaniem wstrzymać. Szczególnie może to wpłynąć na ruchliwość, na żywotność plemników, więc przez miesiąc powinien odczekać. Przed samym badaniem, tak jak wspomniałam, dwa do siedmiu dni abstynencji seksualnej powinien też pacjent przyjść porządnie nawodniony, szczególnie teraz, kiedy mamy wysokie temperatury, powinniśmy pamiętać o tym przyjmowaniu płynów i nie powinien zmieniać swojego trybu życia, czyli nie powinien, nie wiem, nagle odstawiać alkoholu, papierosów. Jeśli palił przez cały czas i zamierza palić później, to ta chwila przed badaniem w ni- niczego nie pomoże, w niczym, jakby niczego nie zmieni. Także ten tryb życia powinien, nie powinien pacjent zmieniać w ostatniej chwili.
Czy pacjent powinien uprzedzić laboratorium, że na takie badanie chce się zgłosić, umówić się na konkretny dzień, konkretną godzinę, czy ma po prostu przyjść w czasie, kiedy klinika jest otwarta, kiedy laboratorium jest czynne i usiąść w kolejce?
Różnie to wygląda w różnych klinikach, w różnych laboratoriach. U nas na przykład w Centrum Parens można przyjść bez umawiania się w określonych godzinach. Pacjent najczęściej przychodzi do recepcji, gdzie jest identyfikowany z dowodem tożsamości i musi też potwierdzić, że spełnia te kryteria do badania, czyli abstynencję seksualną, tak, czyli to, że nie miał gorączki, wymienia też wszystkie leki, które przyjmuje na stałe, tak żeby lekarz mógł ocenić całościowo leczenie pacjenta, nie tylko sam wynik.
I następnie przechodzi do specjalnego pomieszczenia. Pomieszczenie jest przystosowane do tego, żeby oddać nasienie. Ono jest najczęściej połączone z laboratorium, czyli mieści się obok laboratorium i znajduje się między tym pomieszczeniem a laboratorium specjalna śluza, takie okienko, w którym pacjent zostawia kubeczek podpisany imieniem, nazwiskiem, PESEL-em i godziną oddania nasienia. Ten pokój to jest, tak jak wspomniałam, specjalnie przystosowany pokój. Tam jest kanapa, tam jest telewizor, można tam wejść też z partnerką. No i, i, i ten czas, który spędza tam pacjent, nie jest jakoś specjalnie określony, ograniczony, czyli nie trzeba się przejmować, że, że to się musi odbyć jakoś szybko i z zegarkiem w ręku.
Czym różnią się dostępne badania? Bo e, nawet wchodząc na strony ośrodków leczenia niepłodności e, i, i analizując cenniki, widzimy, że tych badań nasienia dostępnych jest wiele. Które z nich należy wybrać? E, czym one się różnią? W jakiej sytuacji, które z nich są zlecane pacjentom?
Ja bym proponowała, żeby pacjent, który pierwszy raz wykonuje badanie nasienia, zrobił to badanie komputerowe. To jest takie badanie rozszerzone. W skład tego badania wchodzi sprawdzenie pomiary parametrów fizykochemicznych, badanie koncentracji, ruchliwości, morfologii, żywotności plemników i są też sprawdzane bardzo wnikliwie te parametry, czyli to nie jest podanie tylko morfologii w procentach, ale też ocena na przykład, jaka jest dominująca wada główki, jakie są witki plemników, czyli czy są na przykład zrolowane, złamane. To jest bardzo istotne, dlatego że jeżeli wykonujemy badanie po raz pierwszy, to mamy taki całościowy obraz i możemy wywnioskować, co z czego wynika. Na przykład, jeżeli pacjent ma obniżoną ruchliwość i zwracamy uwagę właśnie na te witki plemników, widzimy, że większość plemników ma witki zrolowane, złamane, krótkie, to my już wiemy, możemy wnioskować, że brak ruchu wynika właśnie z tych nieprawidłowości witek, czyli właśnie wynika z tej morfologii plemników. Więc ja bym radziła właśnie skorzystać z tego badania rozszerzonego komputerowego. Natomiast jeżeli chcemy sprawdzić zmiany, jakie następują w parametrach nasienia, to może to być jak najbardziej badanie takie manualne, gdzie sprawdzamy tylko zmiany w ruchliwości, zmiany w koncentracji. Jeżeli na przykład wprowadziliśmy sobie jakieś leki, wprowadziliśmy suplementy, zmianę diety, trybu życia i monitorujemy na przykład po trzech czy sześciu miesiącach, w jaki sposób te zmiany, które wprowadziliśmy, wpływają na przykład na koncentrację czy na ruchliwość. Wtedy takie, taka ocena manualna jest jak najbardziej możliwa, wskazana. To, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, Niektóre kliniki, niektóre laboratoria oferują badanie tak zwane podstawowe i badanie rozszerzone. I trzeba zwrócić uwagę, co tam wchodzi w zakres tego badania podstawowego, dlatego że oferuje się na przykład badanie parametrów fizykochemicznych, koncentracji i ruchliwości w tak zwanym badaniu podstawowym i tam już nie ma żywotności, którą trzeba sobie dokupić osobno, tam już nie ma morfologii, którą trzeba dokupić osobno i jak już zliczymy te wszystkie parametry, to się okazuje, że pacjent płaci dużo więcej niż zapłaciłby za badanie rozszerzone w całości. Większość klinik ma w ofercie jedno badanie i w tym jednym badaniu nasienia jest, są badane wszystkie te parametry, które wymieniłam. Ale zdarza się, że, że niektóre kliniki czy laboratoria rozdzielają sobie właśnie podstawowe, rozszerzone.
Czy taki pojedynczy wynik, który ma w sobie jakieś niepokojące elementy, czy on musi potwierdzać, że mamy jakiś poważny problem, czy może się okazać, że powtórzone badanie no, będzie miało o wiele lepsze wyniki?
Parametry nasienia wykazują bardzo dużą zmienność, bardzo dużą zmienność i czasami spotykam się z tym, że pacjenci właśnie próbują dochodzić tego, jak to się stało, że na przykład w jednej klinice mieli bardzo wysoką koncentrację, a później, nie wiem, parę tygodni później w innej klinice już niską. To nie ma znaczenia, nawet gdyby zbadali dwa razy w tej samej klinice, nie ma to żadnego znaczenia, dlatego że um, te parametry faktycznie są zmienne i wykazują tą zmienność w przeciągu kilku godzin nawet, już nie mówiąc o dniach, tygodniach czy miesiącach. Ja zwykle podaję przykład taki u nas w klinice takiego pacjenta, który przyjechał oddać nasienie do inseminacji i to był pacjent, który oddał to nasienie, bo jakby był pewien, że wszystko jest super, bo zawsze wszystkie wyniki wychodziły super. I po prostu wyszedł z tej kliniki, bo spieszył się do pracy i nie było tam w ogóle ani jednego plemnika. My po niego dzwoniliśmy, żeby on zawrócił i faktycznie wrócił tam po godzinie dwóch, oddał drugi raz nasienie i próbka była już rewelacyjna, była normozoospermia. Także um, to absolutnie nie jest wyrok. Pojedynczy wynik badania nasienia nigdy nie jest wyrokiem. I są też różne sposoby na to, żeby poprawić te parametry. Trzeba oczywiście najpierw zdiagnozować, co jest przyczyną tych obniżonych parametrów, bo nie zawsze się da, ale można popracować, tak jak już wcześniej wspominałam, nad stylem życia, bo niektórzy panowie po pracy spędzają czas głównie przed telewizorem, tak, tej aktywności fizycznej w ich życiu jest mało. Można spróbować poprawić parametry nasienia za pomocą diety, można poprawić za pomocą różnego rodzaju suplementów, leków, to już w zależności od, od tego, czy to faktycznie jest potrzebne, dlatego że jeżeli pacjent ma urozmaiconą dietę, to nie zawsze te suplementy też pomogą. No bo jakby jeśli ma w tej diecie wszystkie warzywa, wszystkie mikroelementy, witaminy, nie, nie do końca jest to, jest to później wskazane, żeby stosować te suplementy przez długi czas, bo to faktycznie niekoniecznie może pomóc.
Ale nawet jeżeli okaże się, że te wyniki no, nie są dobre i nie udaje nam się ich poprawić ani lekami, ani innymi metodami leczenia, to też nie znaczy, że nie możemy zostać tatą, bo mamy sporo narzędzi, mamy, lekarze mają, embriolodzy mają, dzięki którym mężczyźni o bardzo niskich parametrach nasienia mogą zostać ojcami, prawda?
Dokładnie. My mamy pacjentów nawet takich, u których koncentracja wynosi dużo poniżej miliona, to są właściwie pojedyncze sztuki, o które walczymy. I jeżeli tylko są pojedyncze ruchome plemniki, nawet nieruchome plemniki, jeśli są pojedyncze plemniki, <laughs> to zawsze jest szansa na to, żeby właśnie korzystając z metody zapłodnienia pozaustrojowego in vitro, udało się zostać tatą.
A czemu służą pozostałe badania? Te, poza tymi, o których tutaj wspominamy, czyli mówiliśmy o badaniu podstawowym, rozszerzonym, manualnym, komputerowym, no bo tych badań jest mnóstwo. Można z nich wnioskować, że plemniki się stresują, można z nich wnioskować, że one się wiążą albo nie wiążą. Co to są za badania i kiedy są stosowane?
Badania dodatkowe są zlecane wtedy, jeżeli na przykład któryś z wyników badania podstawowego wychodzi nieprawidłowy, na przykład w przypadku nieprawidłowej morfologii. Wykazano, że często jest to powiązane z nieprawidłowościami w chromatynie plemnikowej, czyli fragmentacji D N A w plemnikach, a także jeżeli pacjent ma na przykład zdiagnozowane żylaki powrózka nasiennego, możemy też wykonać u niego dodatkowe badania, żeby sprawdzić, w jaki sposób one wpłynęły na inne parametry, nie tylko właśnie na te podstawowe parametry koncentracji, żywotność, ruchliwość, ale także żylaki często wpływają na fragmentację D N A plemników i podwyższają stres oksydacyjny, czyli liczbę wolnych rodników, co też jak najbardziej może wpływać na te podstawowe parametry nasienia, ale chcemy mieć całościowy obraz fizjologii tego, jak zachowują się te plemniki, nie tylko tego, jak są zbudowane, ale także właśnie jak, czy fizjologicznie są w stanie spełnić swoją funkcję, na przykład w przypadku badania H B A, czyli wiązania plemników z kwasem hialuronowym. Ten kwas hialuronowy jest obecny pomiędzy komórkami ziarnistymi na komórce jajowej. I jeżeli plemnik nie ma zdolności związania z tym kwasem hialuronowym, to też nie będzie miał zdolności związania z komórką jajową. Więc jest to jego taka fizjologia, którą chcemy sprawdzić i zbadać. Także no, mamy takie narzędzia, mamy sporo tych badań dodatkowych, pewnie jeszcze nie wszystko, bo jeszcze cały czas dowiadujemy się na konferencjach, co jeszcze można by było zbadać w tym, w tym plemniku, ale myślę, że powinniśmy korzystać z tego, co mamy, chociaż nie wszystkie one są rekomendowane i nie wszystkie powinny być stosowane od razu, tak, i u każdego pacjenta.
No właśnie, bo ja pamiętam taką rozmowę z, z jednym z panów, który dzwonił do stowarzyszenia i pytał, czy on by te wszystkie badania mógł zrobić od razu, z, za tym jednym zamachem i za tą jedną próbką i czy to jest sens.
Generalnie
No właśnie, nie ma sensu robić tych wszystkich badań na samym początku, prawda?
nie ma większego sensu. Na, najlepiej zacząć od badania podstawowego nasienia. Ewentualnie takim najbardziej rekomendowanym, powiedzmy, jest badanie fragmentacji chromatyny plemnikowej.
Nawiązując do tego pacjenta, który pytał, czy te badania wszystkie można zrobić za jednym razem, żeby, żeby już przy tej jednej próbce mieć wszystkie wyniki i nie musieć tego badania powtarzać, no to jest chyba czas, żeby nawiązać do tego, że zdarza się, że mężczyźni obawiają się tego badania, że oni się przed nim bardzo stresują, że odwlekają ten moment umówienia się na badanie nasienia, no bo jest to dla nich coś bardzo trudnego. Czasami oni się boją, co wyniknie z tego badania i, i jaki będzie właśnie jego wynik. Czasami to jest po prostu dla nich wstydliwe. Jak rozmawiać z partnerem albo jak przekonać samego siebie, bo słuchają nas, mam nadzieję, też mężczyźni, do tego, żeby, no żeby umówić na to badanie, żeby zrobić ten krok do przodu w kierunku tego, żeby w końcu zostać tatą.
Zdajemy sobie sprawę z tego, że to jest bardzo stresujące badanie, natomiast taki pacjent myślę, że powinien sobie przede wszystkim uświadomić, że nie jest sam.
Mhm.
Myślę, że to pomaga, że setki pacjentów, setki mężczyzn przed nim i po nim będą przeżywać to samo. Jeżeli chodzi o klinikę, o personel kliniki, to my jesteśmy raczej bardzo przyjaźnie nastawieni. My też jakby mamy z tym problemem do czynienia każdego dnia, więc dla nas to jest normalne, zwyczajne, zwyczajna sytuacja i zwyczajny proces leczenia. To nie jest nic takiego no, wstydliwego, przynajmniej dla nas, no bo mamy, mamy z tym do czynienia co dzień. Jak namówić partnera? Ja myślę, że użyłabym takiego argumentu, że kobieta musi przejść przez bardzo wiele badań, które są krępujące, które są bolesne niejednokrotnie, długie, chociażby histeroskopia, to są czasami badania i, i różne zabiegi w znieczuleniu. I sam zabieg na przykład in vitro też jest dużo bardziej obciążający dla organizmu kobiety, która musi przyjmować leki, zastrzyki, która musi później przejść zabieg punkcji. Natomiast no, badanie nasienia w porównaniu z tym, jaką drogę musi przejść kobieta, nie jest aż tak, myślę, że nie jest aż tak obciążające. Kolejna sprawa, jak sobie pomóc. Można wejść do tego pokoju oddawania nasienia z partnerką. Być może kogoś to właśnie zrelaksuje, że będzie z kimś. Można przynieść też nasienie spoza kliniki, niekoniecznie korzystać z tych specjalnych pomieszczeń. Można dostarczyć badanie, do badania próbkę. Oczywiście tutaj ograniczony jest ten czas, powinna próbka zostać dostarczona w ciągu trzydziestu minut najlepiej. Natomiast no już powiedzmy do tej godziny to już maksymalnie. Natomiast no, no można, jest taka, jest taka opcja, można też e, skorzystać ze specjalnej prezerwatywy bez e, środków plemnikobójczych, jeżeli ten kubeczek jest no właśnie dla pacjenta e, zbyt, nie wiem, krępujący, inny, dziwny i tak dalej, więc można sobie pomóc, tak myślę, w ten sposób. I można też oczywiście skorzystać z pomocy psychologa. Ja tym psychologiem nie jestem, pracuję z tym, z, z, jakby w, w tym, w tej dziedzinie na co dzień i tak próbujemy wspierać pacjentów, żeby jak najbardziej ich przed tą procedurą zrelaksować.
I pamiętać o tym, że ten wynik o niczym nie przesądza. On daje odpowiedzi, a na szczęście medycyna na wiele tych problemów z niepłodnością męską te odpowiedzi ma.
Dokładnie tak.
Bardzo Pani dziękuję za dzisiejszą rozmowę, a Wam wszystkim za to, że z nami jesteście. Moim dzisiejszym gościem była Pani magister Aneta Macur, starszy embriolog kliniczny ESHRE i koordynatorka do spraw rozwoju w laboratoriach embriologicznych Grupy Medycznej Parens. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie.
Do usłyszenia. Za możliwość nagrania naszych podcastów dziękujemy naszemu partnerowi, firmie Merck.